No dobrze, porozmawiamy dzisiaj trochę innej stronie Japonii. Ona jest kulturalna, uporządkowana, ale czy wiecie, że możecie tutaj dostać mandaty i kary za rzeczy, których pewnie byście się nie spodziewali i które karalne w waszym kraju by nie były? No więc po pierwsze, picie i jedzenie w niewłaściwych pociągach. Część pociągów, zwłaszcza tych dalekobieżnych, jest absolutnie food friendly, są specjalne sklepiki, zestawy bento, które możecie tam kupić, możecie nawet sobie pić piwko po drodze. Ale inna część jest taka, że nie można tam otworzyć nawet paczki chipsów. A skąd wiedzieć, który jest który? No chyba trzeba tylko po prostu obserwować Japończyków. Po drugie rower, czyli jazda z telefonem w ręku, nawet dla nawigacji, czy słuchawkami, nawet jedną, no już nie mówiąc o lampce niedziałającej, nieświecącej, mandat. To jest mandat. Po trzecie to legendarne już palenie, czyli palenie poza wyznaczonymi strefami czy izakajami, no to również może skończyć się karą i mandatem. Po czwarte, moi drodzy, wyrzucenie śmieci do niewłaściwego kosza. Japonia kocha recykling i segregowanie odpadów. Za wyrzucenie śmieci nawet do niewłaściwego kosza na ulicy również możecie dostać mandat. Rozkładanie bagażu na peronie. Jeżeli rozłożysz swój bagaż na peronie w miejscu, w którym będziesz tamować ruch, ochrona może absolutnie interweniować. Za wchodzenie w miejsca oznaczone no photo, private, no entry. W Kyoto policja wprowadziła kary nawet do 10 tysięcy jenów za wchodzenie w uliczki gejsz. Także tak, Japonia jest cudowna, ale ma swoje reguły, więc dla świętego spokoju po prostu ich przestrzegaj.